No i naszym pierwszym gościem, drodzy Państwo, będzie burmistrz miasta Olecka, który z motocrossem jest związany już wiele, wiele sezonów. Zobaczycie Państwo, co myśli o motocrossie w Olecku. Zapraszamy na mini wywiad właśnie już teraz. Jesteśmy teraz, panie burmistrzu, na relacji live. Oglądają, ogląda nas cała Polska. Witamy jeszcze raz w Olecku. Wiemy, że pan jest związany ze sportem i lubi pan podniesione błotniki. Jak, jak, jak dzisiaj nastroje w Olecku?
Bardzo dobre te nastroje, jak widać piękna pogoda i jak zwykle Olecko jest miastem bardzo gościnnym do wszelkiego rodzaju wydarzeń sportowych. A w Olecku już od kilku, dobrych kilku lat motocross staje się pewnego rodzaju tradycją, więc cieszymy się, że po raz kolejny możemy duże, duże wydarzenie sportowe właśnie w tej dyscyplinie sportu gościć w Olecku i mam nadzieję, że te Mistrzostwa Europy przez najbliższe dwa dni będzie tą wspaniałą imprezą. A jeżeli mogliśmy się dołożyć taką współorganizacją, pomocą, to tylko nam bardzo miło i przyjemnie, że e, mam nadzieję, że zawodnicy, trenerzy po tych dwóch dniach wyjadą z Olecka zadowoleni.
Dziękujemy bardzo. Olecko to nie tylko motocross, ale wspaniały klimat i atmosfera oraz okolica. Zapraszamy do Olecka, zapamiętajcie Olecko, lajkujcie wszystko, co ma w nazwie Olecko. Dziękuję, panie Karolu. Do zobaczenia wkrótce, a my lecimy dalej zobaczyć, może spotkamy jakichś zawodników.